I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I
Cześć, witajcie. Witam Was w odcinku podsumowującym rok użytkowania słuchawek Beats Studio Buds. Czy warto, jaka jest ich aktualna cena i co sądzę o tym modelu po ponad roku styczności? Tego wszystkiego dowiecie się oglądając dzisiejszy materiał. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Słuchawki Beats Studio Buds zrecenzowałem krótko po ich zakupie w jednym z moich odcinków, do którego link przypinam u góry w karcie. A teraz postanowiłem stworzyć dla Was materiał z pełnym podsumowaniem i opinią po roku użytkowania tych słuchawek. Zacznijmy od ogólnego opisania słuchawek. Słuchawki Beats Studio Buds są jednymi z najbardziej budżetowych słuchawek bezprzewodowych w ofercie Beats. Przy zakupie słuchawek kierowałem się porównaniem omawianego dziś modelu ze słuchawkami AirPods Pro pierwszej generacji. Obydwa modele posiadają aktywną redukcję szumów A N C oraz pomimo roku użytkowania dobrze trzymającą baterię. Zdecydowałem się wybrać jednak słuchawki Beats w momencie, gdy miałem możliwość porównania jednych oraz drugich, mam tu na myśli AirPodsów Pro oraz właśnie Beatsów, i osobiście mogę stwierdzić, że należę do osób, które słuchają muzyki po parę godzin dziennie i brakowało mi jednak w AirPodsach czystego, a bardziej wyrazistego dźwięku i głębszych basów. Przy zakupie Beatsów zwróciłem także uwagę na czas trzymania na baterii samych słuchawek, który jest nieco dłuższy, zwłaszcza przy korzystaniu z trybu A N C. Słuchawki bez problemu przełączają się pomiędzy trybami i bez problemu automatycznie łączą się z iPhone'em. Słuchawki możemy także sparować z naszym iPhone'em, przytrzymując przez parę sekund przycisk w środku obudowy. Czytając wasze ostatnie komentarze pod odcinkiem z Beatsami, wielu z was skarżyło się, że słuchawki mają problem z przełączeniem się trybów, a mianowicie po wyborze jednego z nich i wyjściu z centrum sterowania przełączało z powrotem tryb na ten podstawowy. Jest to, a raczej był problem jedynie związany z aktualizacją, których parę po drodze się pojawiło i zostało już to naprawione. Miałem ten sam problem i jak już mogłem zauważyć po tym czasie użytkowania, zostało to rzeczywiście naprawione.
Aktualizacje na nasze słuchawki, czy również te od Apple są automatycznie pobierane w momencie sparowania z naszym iPhone'em oraz zainstalowanie tych aktualizacji również odbywa się automatycznie bez naszej wiedzy. Bateria w naszych słuchawkach trzyma średnio przy słuchaniu muzyki i włączonym trybie A N C czas, jaki deklaruje sprzedawca, czyli jest to około pięciu do sześciu godzin. Ja osobiście po roku użytkowania jestem w stanie uzyskać również taki wynik, co jest bardzo zaskakujące, zważywszy na to, że zużywanie baterii w urządzeniach jest na porządku dziennym. Ponadto w momencie ładowania słuchawek w naszym etui, słuchawki te mają wydłużony czas użytkowania do piętnastu godzin, natomiast z wyłączonymi trybami czas ten może wynieść nawet dwadzieścia cztery godziny. Bas w słuchawkach jest czysty i wyraźny, tak jak zarówno wysokie oraz niskie tony. Jeśli chodzi o cenę słuchawek, patrząc na stronę Apple, zapłacić za nie musimy dziewięćset złotych, natomiast patrząc na popularne sklepy R T V, koszt takich słuchawek to sześćset do siedemset złotych, co sprawia, że jest to cena blisko trzysta złotych mniejsza. W porównaniu z AirPodsami Pro cena ta jest o czterysta do pięćset złotych mniejsza. Dostępne kolory Beatsów to czarny, czerwony, oceaniczny błękit, księżycowa szarość, cukierkowy róż oraz podstawowy biały. Słuchawki te ładowane są za pomocą przewodu U S B typu C dołączonego w zestawie, a także otrzymujemy gumowe nakładki na słuchawki w celu dopasowania do naszego ucha. Nad podsumowaniem i oceną słuchawek Beats Studio Buds dość długo się zastanowiłem i już wiem. Są to dobre, wydajne i dobrze wyglądające słuchawki do codziennego użytkowania. Rewelacyjnie sprawdzą się w rozmowach, przy słuchaniu muzyki czy w obróbce audio oraz wideo. Jeżeli chodzi o minusy urządzenia, bo pewnie są wśród Was oglądający, którzy chcą usłyszeć parę negatywnych słów na temat tych słuchawek, więc zapraszam. Największym minusem słuchawek jest same etui, które z łatwością się rysuje, a same zawiasy zamykające klapkę i słuchawki w etui jest nie najlepszej jakości. Z pewnością zauważalne jest to w momencie, gdy nieco gwałtowniej otworzymy czy zamkniemy klapkę. Oczywiście nie jest to coś, co osobiście mi przeszkadza, lecz jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to tylko do tych dwóch rzeczy, natomiast reszta jest ok. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące słuchawek Beats, dajcie znać w komentarzu, a ja oczywiście odpowiem na każdy komentarz. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału do końca. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do usłyszenia niebawem, trzymajcie się, cześć.